Niektóre rzeczy w życiu tak bardzo bolą, że przebijają serce na wskroś, takie jak zdrada, rozczarowanie, żal, nieprzebaczenie itd. Nie możesz zmienić serca kogoś, kto cię zdradził. Może myślisz, jak mogę kiedykolwiek zaufać komuś, kto mnie tak rozczarował? To prawda. Ty sam nie możesz zmienić ani kogoś, ani przeszłości, nawet jeżeli żal rozrywa twoje serce od środka, ale Bóg wszystko może, bo jedno z Jego imion to Jahwe Rafa, nasz lekarz. Ten, który jest poza czasem i poza wszelkimi ograniczeniami, w których my tutaj żyjemy na świecie. On obiecał uleczyć nasze rany, jeśli tylko do Niego przyjdziesz. On powiedział, że ci pomoże przejść przez twoją sytuację i otrze twoje łzy. Bo sam nie możesz zmienić tego, co już się stało, albo co ty sam zrobiłeś, ale możesz zmienić sposób, w jaki na to reagujesz i jak o tym myślisz, rozpamiętujesz to. Czyli te sceny, które non-stop pojawiają się w twoim umyśle, które je cały czas odgrywasz względem twojej sytuacji. Więc zaufaj Bogu, który On sam nazwał się Jahwe Rafa, twój, mój uzdrowiciel. On wszystko dobrze uczyni w twojej sytuacji, nie jest za późno. Tylko Mu się oddaj. Odwróć się od grzechu, a zobaczysz światło nadziei w twojej ciemnej dolinie.